Witajcie w pierwszym odcinku z serii Program w godzinę. Będę starał się tutaj wykonywać małe aplikacje bądź prototypy w ciągu 60 minut. Oczywiście z racji małego limitu czasowego nie będę w stanie pisać kodu idealnie, ale z racji tego, że nie będzie jego dużej ilości, będę w stanie to przepisać, jeżeli będę chciał dany program rozwijać w przyszłości. Tym razem zajmiemy się kółkiem i krzyżykiem. Jak możecie zauważyć po typie projektu, czyli .NET Maui, aplikacja ta będzie wieloplatformowa. Dzisiaj skupimy się na Androidzie. Z racji tego, że poza kopiowaniem kodu z GPT na potrzeby shortów nie programowałem ostatnio w tej technologii, zdziwiło mnie to, że nie mamy na bieżąco podglądu tego, co stworzyliśmy na frontendzie. Pomyślałem, że mogłem pomylić programy do programowania, dlatego uruchomiłem ten projekt również w Riderze, jednakże tam także nie było tego podglądu. Finalnie okazało się, że został on obecnie wycofany i trzeba korzystać z opcji Hot Reload. Będąc bogatszy o tę wiedzę, uznałem, że mogę przejść do pisania naszego programu. Zacząłem od zakomentowania, czyli zdezaktywowania kodu frontendowego, który wygenerował się podczas tworzenia projektu. Następnie stworzyłem grid, czyli naszą planszę, w tym wypadku o rozmiarze 3 na 3 pola. Później przeszedłem do tworzenia obrazków, a konkretniej pustego pola, kółka oraz krzyżyka. Jak możecie zauważyć, wykonałem je w Paincie. Uznałem, że nie ma sensu angażować bardziej zaawansowanych narzędzi dla tak prostych grafik. Kiedy były już gotowe, postanowiłem, że dodam je do gry i sprawdzę, jak będą się wyświetlały. Nie było to jednak dla mnie takie łatwe, ponieważ zapomniałem już, jakie w tym typie projektu są zasady podawania ścieżek folderów czy nazywania plików dużymi i małymi literami. Początkowo również zapomniałem o tym, aby oznaczyć, w którym wierszu i w której kolumnie naszej planszy powinny wyświetlać się nasze grafiki. Kiedy miałem je już oznaczone, okazało się, że muszę zakomentować dodatkowy fragment kodu, ponieważ odnosił się do elementów, które zakomentowałem na frontendzie na początku. Niestety podczas próby zbudowania aplikacji pojawił się błąd, którego nie znałem. Po nieudanej próbie rozwiązania go na własną rękę, uznałem, że muszę pogooglować. Z racji tego, że w filmach z tej serii chcę Wam pokazywać cały godzinny proces tworzenia programu, zakrywając tylko bardziej wrażliwe dla mnie dane, będę Wam również pokazywał, jak szukam informacji, w tym wypadku jak googluję. Tym razem, aby rozwiązać problem, musiałem usunąć foldery, do których budują się pliki aplikacji, przywrócić jej komponenty oraz zbudować ją ponownie. Po procesie budowania zakończonym sukcesem możemy przejść do uruchomienia naszej aplikacji. Z racji tego, że jest to gra androidowa, będziemy musieli mieć uruchomiony emulator, na którym zainstalują się jej pliki. Z tego powodu na ujrzenie efektów naszej pracy musimy poczekać nieco dłużej. Jak możecie zauważyć, na planszy pojawiło się jedno pole z krzyżykiem oraz jedno z kółkiem. Reszta z nich była pusta. Było to w pełni poprawne zachowanie, jednakże ja umyśliłem sobie, że każde z pól powinno zawierać krzyżyk bądź kółko. Przez dłuższą chwilę próbowałem zmienić formę programu tak, aby w inny sposób tworzyć wiersze i kolumny, ponieważ myślałem, że coś z tym nie gra. Kiedy zdałem sobie sprawę, że aplikacja działa poprawnie, uznałem, że będzie to dobry moment na dodanie funkcjonalności naciskania na puste pole w celu postawienia na nim kółka bądź krzyżyka. Następnie przeszedłem do stworzenia typu danych, który umożliwi nam przechowywanie wartości pól w prosty sposób. W kolejnym kroku stworzyłem dwuwymiarową tablicę do przechowywania przycisków z naszej planszy. Dzięki takiemu podejściu mogłem obsługiwać jednym kodem naciśnięcie na dowolne pole na naszej planszy.
Oczywiście można by to było napisać inaczej i pewnie optymalniej, ale pamiętajmy, że jesteśmy w serii Program w godzinę. Przypisałem pola odpowiednim elementom tablicy i uznałem, że przejdę teraz do pisania kodu obsługi ich naciskania. Okazało się jednak, że nie mam jeszcze w głowie wizji, jak to konkretnie powinno wyglądać, dlatego uznałem, że najpierw stworzę drugą analogiczną dwuwymiarową tablicę, w której będę przechowywał wartości pól, korzystając ze struktury danych, którą wcześniej stworzyłem. Na start gry wszystkie są oczywiście puste, dlatego napisałem mechanizm, który to oznaczał. Z perspektywy czasu wydaje mi się to zbędne, ponieważ prawdopodobnie wartość pustego pola jest wartością domyślną, ale na szczęście był to prosty kod i nie zajął długo. Dodałem zmienną przechowującą znak gracza, który będzie wykonywał kolejny ruch i przeszedłem do pisania translatora pomiędzy wartościami naszych pól a nazwami plików. Mając już przygotowaną tę translację, przeszedłem do obsługi naciskania naszych pól. Początkowo zakręciłem się przy pobieraniu indeksów wymiarów dla danego pola, jednakże nieświadomy tego przeszedłem do tworzenia innej metody, którą chciałem wywołać z naszego eventu naciśnięcia na przycisk. Jej celem była zmiana wartości zmiennej decydującej o tym, jaki znak zostanie postawiony w następnym ruchu, kiedy obecny już się zakończył. Dodałem wywołanie tej metody do obsługi naciśnięcia na pole, a następnie dorzuciłem sam event tej obsługi do wszystkich pól. Następnie zdałem sobie sprawę z tego, że mój mechanizm do pobierania indeksów jest bez sensu i zacząłem googlować, jaki powinien być poprawny. Dość szybko znalazłem brzmiącą znajomo frazę i postanowiłem z nią poeksperymentować. Przecież logicznym jest, że taki język jak C# powinien mieć wbudowaną funkcję, która pozwoli na pobranie indeksów obu wymiarów elementu z tablicy. Niestety okazało się to ślepą uliczką. Finalnie uznałem, że w tym momencie nie znajdę nic lepszego niż przeszukiwanie dwóch wymiarów tablicy na piechotę i pozyskiwanie indeksów w ten sposób. Nie jest to jakiś ambitny algorytm, ale czasami najprostsze rozwiązania bywają najlepsze, szczególnie jeżeli chcecie napisać cały kod w ciągu godziny. Z racji tego, że często myli mi się, który indeks jest od którego wymiaru, postanowiłem, że dopiszę sobie todosa z informacją o tym, ponieważ gdybym chciał użyć tej metody w przyszłości na tablicy, której wymiary nie są równe, mogłaby ona zwrócić błąd. Kiedy metoda była gotowa, wróciłem do obsługi naciśnięcia pola i jej tam użyłem. Dodałem kod rzucający wyjątkiem w przypadku, gdy kliknięte pole nie zostanie znalezione w tablicy i zacząłem przypisywać znak klikającego gracza. Po uruchomieniu gry okazało się, że zapomniałem zainicjalizować kod odpowiadający za szukanie indeksów, więc szybko to poprawiłem. Dodałem ramki do pól, aby były one odseparowane graficznie oraz ustawiłem wszystkie grafiki na planszy jako puste na start. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że po przypisaniu wartości pola nie aktualizuję jego graficznego odpowiednika. Dodałem więc użycie translatora i w ten oto sposób dotarliśmy do momentu, gdzie możemy stawiać znaki na naszej planszy. Poprawiłem jeszcze obramowanie pól i przeszedłem do pisania mechanizmu sprawdzającego, czy któryś z graczy wygrał. Kojarzyłem, jak to mniej więcej powinno wyglądać z projektu pisanego przez GPT na potrzeby shorta oraz z mojego projektu kółka i krzyżyka, który pisałem kilka lat temu. Sprawdzenia będziemy opierać na tablicy wartości pól.
Musimy sprawdzić wszystkie kolumny, wiersze oraz skosy. W czasie, gdy ja z przeszłości implementuję ten mechanizm, chcę Was poprosić o komentarze, czy podoba Wam się taka luźniejsza forma filmów, w której robię małe projekty. Oczywiście nie planuję przestać wrzucać większych rzeczy. Kolejny film z ambitniejszym tematem chcę opublikować do końca roku. Jeśli chcielibyście więcej programów w godzinę, będę wdzięczny za propozycje, co chętnie zobaczylibyście w tej serii. Czas ogranicza tu pulę tematów, ale możliwe, że nawet coś brzmiącego na skomplikowane uda się sprytnie ugryźć tak, aby w godzinę zmieścić się chociażby ze stworzeniem prototypu jednej z mechanik. Rozpisywanie przypadków kończących grę już prawie gotowe. Wróćmy więc do omawiania obecnego projektu. Po skończeniu mechanizmu sprawdzającego wynik, dodałem jego wywołanie do obsługi naciskania na pole. Teraz po postawieniu znaku będziemy wiedzieli, czy gra została zakończona. W przypadku końca chciałem wyświetlić komunikat na ekranie. Nie pamiętałem jednak, jak zrobić coś takiego w Maui. Wspomogłem się w tym temacie Googlem i przeszedłem do przetestowania, czy nasz kod działa. Z racji tego, że emulator Androida był już uruchomiony, przerzucenie na niego nowej wersji gry nie trwało długo. Jak widać, gra nadaje się do podstawowej rozgrywki, a godzina jeszcze nie minęła. Można by to uznać za sukces. Spróbujmy jednak jeszcze trochę ją ulepszyć. Wiąże się to z nadminutami, ale myślę, że efekt będzie tego warty. Moim celem jest dodanie możliwości rozegrania więcej niż jednej gry bez restartowania aplikacji. Aby to osiągnąć, po przeklikaniu komunikatu o zwycięzcy chcę resetować planszę. Dodając ten mechanizm, nieco się zakręciłem i zacząłem przypisywać do elementów tablicy obiekty, które jeszcze nie zostały zainicjalizowane na planszy. Kiedy namierzyłem i poprawiłem ten błąd, okazało się, że jest jeszcze jeden. Musiałem przecież, rozpoczynając nową rozgrywkę, zmieniać wartość zmiennej informującej, czy gra jest zakończona. Po dodaniu tej poprawki testowałem grę dalej i okazało się, że nie obsługuje ona warunku zwycięstwa, którym jest skos z prawej góry na lewy dół. Uzupełniłem mechanizm ustalania wyniku o ten i jeszcze jeden wydający mi się brakujący wzór i zapominając zupełnie o opcji remisu, zakończyłem development.